Widzicie, jesteśmy w świątecznym klimacie, a dzisiaj chciałem Wam przetestować kilka produktów firmy Fiizreal. Są to dmuchawy, jetfany, turbofany. Jak zwał, tak zwał. Jest tego naprawdę kilka rodzajów. Mi do testów będziemy sobie testować, obejrzymy, zobaczymy, z czym to się je. Co my tutaj mamy? Kości. Zacznijmy sobie może od tego. High Speed Turbofan. Mamy tutaj trochę technikali. 2 ampery, 5 V to jest napięcie i natężenie ładowania, 3,5 godziny ładowania, 1 W to jest światełko LEDowe, 293 gramy wagi. No sprawdźmy, zobaczmy, co też tutaj jest w tym pudełku. Okej, no jest urządzenie, jest instrukcja obsługi, kabelek USB-C do ładowania, jakiś taki przyrządzik, dzięki któremu czyścić, no bo te turbo jetfany, głównie chodzi o to, że bardzo fajnie się, ja używam je właśnie do tego celu wyśmienicie. Tutaj jest ładowanie, uruchamiamy tym przyciskiem, ok, 45 i tutaj, wow, to jest już naprawdę mocne, moc od 0 do 5 stopni. Powiem Wam, że aż wyrywa mi dłoń. Przy 15% jest dosyć słabo. No i tu jest jeszcze przycisk do uruchamiania LEDa, który no, doświetla. Fajny, mocny sprzęcik. Z takich ciekawostek, no to tu jeszcze możemy regulować strumień do góry i w ten sposób to urządzonko może nam pracować. Bardzo fajna kolorystyka, czarno-żółta. Ładnie leży w dłoni, porządny sprzęt. Widać, że naprawdę solidny kawał plastiku. Ale lecimy dalej, zobaczymy sobie kolejne, a potem przejdziemy do testów. Linki do tych produktów zostawię Wam oczywiście w opisie, jakbyście chcieli zakupić. Teraz mamy Turbofan Fiizreala. No i to już jest bardziej doposażony zestaw, też instrukcja, też urządzenie, ale tu już jest nieco inna konstrukcja. Przełącznik od uruchamiania jest ten taki jak od głośności. Przytrzymując tutaj FT, ten przycisk, mamy opcję turbo. Jest jedna ciekawa rzecz. Mamy końcóweczki, które pozwalają, moi drodzy, szanowni państwo, na magnesik i wtedy mamy strumień powietrza już skupiony w jednym miejscu. Jakie tu jeszcze mamy końcówki? Mamy coś takiego i mamy, no to to jest hit. I w ogóle tą dmuchawę możemy zamienić w mini odkurzacz, przepinając się z drugiej strony. Tu jest zbiornik, tutaj jest jeszcze dysza, w ten sposób wyglądająca i końcówka jak od takiego standardowego odkurzacza, tylko dużo, dużo mniejsza. Więc fajnie będzie tym czyścić na przykład komputer. To też sobie zobaczymy za moment w testach. No i zostało mi ostatnie pudełeczko, największe, Ducted Fan F-64 i to jest już ta największa kobyła. Muszę się do tego dostać.
No to jest kawał dmuchawy. Tutaj będę musiał skombinować sobie akumulator, bo nie mam w zestawie, ale wiecie, że to jest wydrukowane na drukarce 3D, a zupełnie można by się było no, pomylić. Mega jakość wydruku w ogóle. Solidne, mocno musiało być drukowane, bo naprawdę no, robi wrażenie. Tu jest jeszcze wyświetlacz. Podejrzewam, że będzie spięty z tą baterią i to tyle. No zobaczymy sobie na testach, jak to wypadnie, więc przejdziemy za moment na test. Sobie test z wagą jubilerską. Będzie to najbardziej miarodajny test, jaki możemy <clears throat> przeprowadzić w warunkach domowych. Na początek idzie ten żółty Turbo Fan Fiizreala. Ten żółty, dobra. Od razu, żebyśmy przyjęli takie same warunki. No ja tam maksymalnie widziałem 1160 gramów, czyli bardzo dużo. To było to urządzenie, 1160 gramów na maksymalnym trybie turbo. A teraz będziemy testować te drugie urządzenie, ten drugi model. Zobaczymy, ile on wyciągnie. No ja tam widziałem 1420 gramów, czyli o 300 gramów więcej od tego żółtego. A myślałem, że będzie odwrotnie. Założyliśmy te same praktycznie końcówki, jeśli chodzi o wylot, o średnicę, żeby to było bardziej miarodajne. No ale ten model wygrał. 240 watów mocy maksymalnie. No i na koniec jeszcze kilka ujęć na ten największy dmuchawiec, tą największą dmuchawę. Zobaczcie, jak ona wygląda. Tu jest logo Fiizreala. A tak sprawuje się dmuchając na liście. Praktycznie całe drzewo możecie ogołocić z resztek liści. Potężna moc tego urządzenia. Tutaj zastosowałem baterię od Makity i zobaczcie na ziemi, jak wszystkie liście są zdmuchiwane. Tutaj jeszcze test na takiej ciężkiej, mokrej trawie. Absolutnie te liście są mega ciężkie. Moją dmuchawą taką zwykłą nie dałem rady, a ta radzi sobie wyśmienicie. I jeszcze test na piasku. Piasek jest po prostu wymywany, wywiewany wszędzie. I teraz małe podsumowanie tych turbofanów od Fiizreala.
Jak pewnie już zdążyliście zauważyć, testowałem różne rodzaje tych dmuchaw. Według mnie bardzo fajnie wypada ta czarno-żółta. Jest mała, ma fajne opcje, ma opcję modyfikacji strumienia powietrza, do tego LEDowe podświetlenie, ale te turbofany czarne również bardzo dobrze się spisywały w testach. Jeśli nie potrzebujecie takiej mocnej, ciężkiej dmuchawy, no to właśnie ta żółta według mnie jest godna polecenia. Tutaj jeśli chodzi o specyfikację, no to waga 293 gramy, zdecydowanie mniej. Nie musicie mieć też dodatkowej baterii, tak jak w przypadku tej największej dmuchawy, gdzie no trzeba się zaopatrzyć w baterię od Makity, a tutaj już to macie wszystko niejako w zestawie, bez po prostu zintegrowana. Mi się nią osobiście najfajniej sterowało. Najlepsze, no może nie tyle akcesoria, bo jeśli chodzi o akcesoria, to bardziej ta czarna, ta większa, tam było jeszcze przecież do odkurzania. No a ta według mnie zdecydowanie wygrała ten pojedynek. Ale tak jak mówię, jeśli chcecie coś większego, no to śmiało. Linka do tych wszystkich produktów zostawię Wam w opisie. Także na dzisiaj byłoby tyle. Zasubskrybujcie kanał, aby być na bieżąco. Dajcie lajka, napiszcie komentarz i do następnego odcinka. Trzymajcie się. Cześć!